Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Radosław Podsiadły, dzień dobry. Kukiz'15 proponuje kompletnie nową jakość w nadchodzących wyborach samorządowych. Ruch chce ułatwić start wszystkim obywatelom, tworząc inicjatywę pod nazwą Samorządy z Kukizem. A gościem Radia Kielce w związku z tym jest Magdalena Fogiel Litwinek. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Prezes Świętokrzyskiego Okręgu Stowarzyszenia Kukiz'15. Nowa inicjatywa może wzbudzać pewne kontrowersje, bo na pozór otwarta, na pozór dająca wiele możliwości obywatelom, być może jest zbyt szeroka, być może zbyt otwarta dla kandydatów.
Myślę, że gdybyśmy bali się czegoś nowego, to świat nie szedłby do przodu. Rzeczywiście pan redaktor ma rację, że pomysł jest dosyć rewolucyjny, dlatego że chcemy zupełnie odwrócić to partyjne w tej chwili myślenie, że chcemy samorządy zdobyć dla siebie. Właśnie, że nie o to nam chodzi. Samorządy z Kukizem to taki projekt, w którym proponujemy obywatelom, żeby odzyskali samorządy dla siebie. Czyli główną ideą jest to, żeby zachęcić ludzi, którzy na przykład do tej pory nie mieli możliwości kandydowania, ponieważ przypominam, że ordynacja wyborcza, szczególnie do sejmików na przykład, czy do powiatów, no utrudnia, czy wręcz uniemożliwia, że jeden człowiek, który angażuje się nawet, ale nie przynależy nigdzie, żeby się dostał i zdobył mandat radnego. Dlatego takie osoby, które zgłoszą się do nas, otrzymają wsparcie. Jest wiele możliwości kandydowania, czyli można kandydować pod szyldem Kukiz'15, jeżeli ktoś ma takie życzenie. Można kandydować z własnego komitetu, a można też kandydować z komitetu, który będzie wspierany przez Kukiz'15.
Wyjaśnijmy, na czym cały projekt polega. Otóż jest strona internetowa z formularzem, czymś na kształt formularza kontaktowego, gdzie każdy może się zgłosić, może zgłosić chęć kandydowania do poszczególnych szczebli samorządu albo nawet na prezydenta, wójta czy burmistrza.
Tak, każdy może się zgłosić. Natomiast no, oczywiście od razu muszę powiedzieć, jakie są nasze główne założenia, czyli liczymy na osoby, które są uczciwe, które chcą pracować dla samorządów, dla swoich tych <clears throat> małych ojczyzn, więc stawiamy na ludzi, którzy są już w jakiś sposób zaangażowani, którzy są uczciwi, transparentni. No i to jest nasz główny priorytet, więc to na pewno osoby, które no, niechlubnie zasłużyły się dla regionu, nie będą miały szans startować z list Kukiz'15 czy z poparciem Kukiz'15, więc na pewno odbędzie się taka weryfikacja.
Państwo mają, zdaje się, bardzo duże zaufanie do tych, którzy mogą się zgłaszać, bo wystarczy zaznaczyć w odpowiednim miejscu w tym formularzu kontaktowym, że nie było się karanym, że nie współpracowało się ze służbami specjalnymi PRL i można wysłać, czy od razu staje się kandydatem taka osoba, która się tam zgłasza i podpisze?
Nie.
Taka osoba nie od razu staje się kandydatem, dlatego że no, przypominam zasady, jeżeli chodzi o wybory samorządowe. Jeżeli się zgłosi trzech kandydatów chcących startować z Kukiz'15 na wójta, no to oczywiście byłoby bezsensowne, żeby trzech startowało pod tym samym szyldem, dlatego że no, będą konkurować ze sobą i żaden z nich nie wejdzie, więc musi się odbyć weryfikacja. Natomiast chcielibyśmy, żeby ta weryfikacja odbyła się na samym dole, oddolnie, czyli żeby kandydaci sami między sobą się wyłaniali, bo proszę zwrócić uwagę, do wyborów samorządowych jest jeszcze sporo czasu, dlatego ten projekt ruszył już w tej chwili. Na stronach internetowych, na które zapraszam, czyli samorządyzkukizem.pl, są również projekty samorządowe, do których będziemy zachęcali, żeby kandydaci wzięli udział w tych projektach. Czyli żeby już w tej chwili, przez rok przed wyborami samorządowymi, pokazali, jak pracują dla swojej społeczności lokalnej, wykazali się jakimiś swoimi pomysłami, swoimi inicjatywami. 4 projekty są zaproponowane, ale oczywiście można je poszerzyć. Może kandydaci sami będą mieli jakieś inne pomysły, które będzie można realizować. Jesteśmy otwarci na ludzi od lewa do prawa. Nie będziemy tutaj nikogo segregować ze względu na jego poglądy dotyczące takich osobistych spraw. Nie chcemy nikogo wykluczać od razu na początku. Natomiast praca, taka u podstaw, praca dla samorządu pokaże przez te półtora roku w gruncie rzeczy, czy przez rok, czy to jest wartościowy kandydat, czy nie.
Ja cały czas jednak będę wracał do tej weryfikacji, dlatego że nie bardzo, prawdę mówiąc, wyobrażam sobie, co zrobicie, jeżeli na przykład 5, 6, kto wie, może 10 osób zgłosi chęć kandydowania na burmistrza Morawicy, powiedzmy. Co wtedy?
Będziemy się bardzo cieszyć, jeżeli 10 osób zgłosi.
Ale jak wybrać <laughs> najlepszego kandydata spośród nich?
Ale widzi pan zupełnie, pan redaktor nie rozumie tej filozofii, dlatego że my się będziemy cieszyć, ponieważ ludzie właśnie powinni się angażować. Jeżeli ktoś nie startował do tej pory, a zgłosi się na burmistrza Połańca czy prezydenta Kielc, to dobrze, nawet jeżeli nie wygra, to może będzie bardziej się obywatelsko angażował, może w jakiś projekt się zaangażuje, może podsunie kandydatowi, który będzie startował, jakiś dobry pomysł, może będą mogli później współpracować. Chcemy zachęcić obywateli, żeby zaczęli się angażować społecznie, żeby zaczęli się angażować dla swojej lokalnej działalności. To nie jest tak, że wszystko odbędzie się przez internet. Będziemy się spotykać z tymi ludźmi i ludzie będą się ze sobą też spotykać. Przecież każdy będzie chciał, mamy taką nadzieję, pracować dla dobra danej społeczności, więc ludzie też się muszą między sobą dogadać. Taki jest system, jeżeli chodzi o jednomandatowe okręgi wyborcze, czyli ludzie rozmawiają ze sobą i wybierają między sobą kandydata, który jest najlepszy, który ma szansę wygrać w wyborach.
Ma szansę z jednej strony, ale jeżeli ma dużą konkurencję we własnym gronie, czyli w stowarzyszeniu Kukiz '15, to te szanse zdecydowanie się kurczą.
Dlatego trzeba będzie rozmawiać i jeżeli będzie kilku kandydatów, trzeba będzie wybrać najlepszego, pozostali powinni go wspierać. Można się angażować w różne sposoby. Zresztą jeżeli patrzymy na stronę Samorządy z Kukizem, to zachęcamy nie tylko osoby, które chcą startować i kandydować, ale chcielibyśmy zachęcić osoby, które chcą się angażować w inny sposób, czyli na przykład pomagać przy wyborach samorządowych, ponieważ na przykład nie są jeszcze gotowi czy nie chcą kandydować, ale podsuwać pomysły, rozwiązania najlepsze dla lokalnych społeczności, bo to nie jest tak, że z Warszawy można narzucić w Połańcu, w Kielcach, w Starachowicach czy w Brodach jakieś dobre rozwiązanie. Ludzie, którzy mieszkają od lat w danym regionie, znają się, no wiedzą najlepiej, co jest najlepsze dla danego regionu. Dlatego zachęcamy też osoby, które nie chcą kandydować, ale które chcą się podzielić swoimi pomysłami, ideami, które kochają swoją tą małą ojczyznę i chciałyby się zaangażować. Bardzo nam zależy na takich osobach.
Kukiz '15 już teraz ma przedstawicieli w samorządach. Czy ci ludzie z jakimś doświadczeniem już będą preferowani wtedy, kiedy będziecie układać listy wyborcze?
Jeżeli chodzi o osoby, które są w tej chwili w samorządach, to przede wszystkim liczymy też na pomoc merytoryczną ze strony tych osób. I tutaj tego nie powiedziałam, ale chciałabym to podkreślić. Chcemy, żeby duża liczba obywateli zaangażowała się w wybory samorządowe. I jeżeli ktoś nie ma zaplecza i nie wie, jak startować, to nawet jeżeli nie będzie chciał startować z naszych list czy z naszym poparciem, to może przyjść o pomoc i poradę. Czyli powiemy, jaka ścieżka jest, co trzeba zrobić, żeby w wyborach samorządowych wystartować, ponieważ jeszcze raz chcę podkreślić, nie chodzi nam o to, żeby po wyborach samorządowych powiedzieć, Kukiz '15 to ma tyle i tyle stanowisk, w tylu i w tylu gminach ma radnych, nie o to nam chodzi. Jeżeli ktoś nie będzie chciał startować z szyldem Kukiz '15, niech startuje ze swojego komitetu, my też mu pomożemy. Jeżeli chodzi o takie sprawy formalne na przykład, bo część osób boi się, że nie jest w stanie przebrnąć przez formalności. Więc osoby, które są już w tej chwili w samorządach, będą też pomagały. I zresztą jest to projekt ogólnopolski, więc będzie przygotowane takie wsparcie dla wszystkich mieszkańców w Polsce, którzy chcą startować.
Formuła zgłaszania kandydatów to jedno, ale Kukiz '15 zamierza też stworzyć rodzaj list rankingowych obecnych samorządowców, sprawdzić ich pracę, to czy byli aktywni, czy nie. W jaki sposób chcecie to wykonać?
Mamy takie 4 projekty, które skupiają się na radnych i na gminach, czyli mapa wydatków gmin, podział podatków i rejestry umów. Chcemy, żeby to było wszystko transparentne, ponieważ w tej chwili jest tak, że Jakby politycy przypominają sobie o obywatelach podczas wyborów. Wtedy odbywają się spotkania, wtedy politycy uśmiechają się do wyborców. Natomiast po wyborach najlepiej jakby obywatele zapomnieli o polityce. A my byśmy chcieli, żeby właśnie się angażowali, szczególnie te osoby, które będą chciały kandydować. Jeżeli nie mają doświadczenia w samorządach, to powinny przez ten rok takiego doświadczenia nabyć. Można to właśnie uczestniczyć w tych projektach, czyli na przykład oceniając pracę radnych, czy radnych u siebie w gminie, czy w powiecie, czy radnych w sejmiku, patrząc na wydatki gminy, żeby osoby, które później wejdą do samorządu, były przygotowane do tej pracy. My oczywiście będziemy pomagać i będziemy dostarczać takiego wsparcia merytorycznego, ale liczymy też na inicjatywę poszczególnych osób. Dlatego, że dopóki się nie spróbuje, to nikt nie wie, jaka siła drzemie w danej osobie. Dlatego bardzo, bardzo zachęcamy. Szczególnie osoby, które do tej pory się nie angażowały. Może czas na zmiany, a nawet nie może, tylko na pewno czas na zmiany i czas na przewietrzenie i odświeżenie samorządów. Dlatego zachęcamy, proszę logować się na stronę Samorządy z Kukizem. Na pewno do każdego z Państwa się odezwiemy.
Dziękuję bardzo. Gościem Radia Kielce była Magdalena Fogiel Litwinek, prezes Świętokrzyskiego Okręgu Stowarzyszenia Kukiz'15. Dziękuję za rozmowę, a rozmawiał z nią Radosław Podsiadły.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.